Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Miłosierdzia Pążego pragnę ofiarować, prosząc Cię najpokorniej Panie Słuchyste, Matko Posza oraz wszyscy święci błogosławieni o poszłe i potrzebne łaski dla naszej kochanej ojczyzny Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas, z najsłodszego, serce serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulec pokusie, ale nas spaw odsłeko. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc synami króżnymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen wierzą w pokę, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion. Wstąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na niepiosa siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacłych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego klajeko polestej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko poreststej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się dla nas i świata całego. Klajko polstej męki. mimi się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. mimi się dla nas i świata całego. męki, się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimił się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, miło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. klejko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Glajeko polestej męki, mi się cię dla nas i świata całe ko. Glajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całego ko. Glajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całego ko. Glajeko polestej męki, mi się citle nas i świata całego ko. Glajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi cię dla na nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi cię dla na nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi cię dla na nas i świata całego. Klejko polstej męki, mimi cię dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, się cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klaeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego Klajek polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo mi się citle nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty mocny, Święty niemortalny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty niemortalny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty niemortalny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Wspomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed Tobą, jako okrzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę to modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, ci i komu w danej chwili, ona nas najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie serce Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący Wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się chórami aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. oświęcej kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Spieraj kapłanów i siostry sakonne, Duchu święty, duchu Boże. Spraw, by kapłani i siostry sakronne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości rozpalaj serce, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostry ukształtuj na wzór, na serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca, I Syna, I Dłaśnień Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości, oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych Trwałscynę z Panem Bokiem, Akaja.